Siema, siema, siema widzowie, to będzie mój nowy kanał. Znaczy nowy, no pewnie większość z was w ogóle mnie nie zna, więc to będzie mój kanał szachowy. Będę grał w szachy, bo ostatnio dużo gram w szachy. Będę robił content szachowy. Mogę tutaj, no myślę, że yy, też nie umiem mówić, ale uważam, iż może być to ciekawy kanał, którego nikt nie będzie oglądał, ale musicie dać mi jakieś pomysły na filmy. Na pewno chciałbym zrobić turniej szachowy dla znajomych, tylko że aktualnie nikt nie gra w szachy, więc będzie to ciężkie, ale coś podziałam. To po pierwsze. Po drugie, napiszcie mi, czy chcecie filmy z kamerką, czy bez. Ten będzie bez, bo z przyczyn, no, będzie bez. I tyle mogę powiedzieć. To będzie taki luźniutki odcinek, gdzie gram bulety i w sumie nic ciekawego się nie dzieje, więc możecie go wyłączyć, albo możecie go obejrzeć. To już wszystko od was zależy. To jest ta swoboda właśnie na tym kanale, do niczego was nie zmuszam. Wszystko możecie robić sami. Nagrywam na aplikacji Screen App kropka i o, hashtag recording, bo no jestem na Linux, a tutaj nie umiem obsługiwać tego systemu, więc nawet nie umiem O B S-a pobrać. Wiem, że jestem no świetny, ale o! Okej, czyli po piętnastu minutach nie mogę nagrywać już, czyli jak coś, to muszę wszystko dzielić na piętnaście minut. Ale to spoko, wyłączę i potem włączę i to połączę w jakimś programie do montowania, więc to zero, zero problemu. Let's go! Mm. Ale to ten film i tak będzie krótszy, ale mówię o jakichś dłuższych filmach. Dobra, zobaczmy, kogo mi dobierze. Joda. Dawaj. No, nic mnie nie powstrzyma przed tym, żeby wygrać oprócz Jody. No tutaj zbiję Hetmanem teraz. Myśli, że mnie pokiwa. Jak ja tym, on tu, to ja cofam się. On tu, ja wtedy gram tu. Chyba to działa, nie? Czy nie? Czy pozwalam? No bo jak on tu, to ja tu. Okej. No ej, nie mogę ruszać myszką, nawet nie żartuję. Ktoś chce mnie oszukać na punkty rankingowe. Dobra, ziomek jest silny. No nie jest. Ale ja jestem jeszcze słabszy. To jest rożka. Broszka. A, goniec B siedem. Odda. Tu będę groził widełkami. Zobaczymy, czy zobaczy, czy jest taki mocny w gębie. Znaczy właśnie nie. Czy jest kozak w necie tylko. No nie. Bo no, zobacz, o kur. Zobaczył to. No, jak to zwije, to to źle dla niego w sumie.
Okej, długo myśli nad ruchami. Ja jestem szybki Bill. No, zjem go dupą raczej w tej grze. Przepraszam, że takie cały czas jąkam. Ale nie jestem przyzwyczajony do, yy, nie jestem przyzwyczajony do, do nagrywania filmów z głosem i z prowadzeniem pełnoprawnej narracji. No chłop chce tutaj atakować po linii H, natomiast sądzę, że nie starczy mu czasu. Ja go po prostu oflaguję. Yy, tu sobie zrobię miejsce dla króla jak coś. No ok. Zajebiście zagrał. Yy, tutaj. No, zaczął grać szybciej, co znaczy, że pewnie zacznie intować. Mm, <laughs> co ciekawe, to poświęcenie materiału mu za dużo nie dało, bo ja po prostu spierdalam do dziury i dochodzę. Tutaj bronię, wszystko jest okej. No i dziękuję. Yy, jestem patusem, wiem, przepraszam. Mam dziesięć lat, a przeklinam. To też jest paradoks. Yy, nowa jedna minuta, nowy jedna minuta odpalam teraz, klikam. Jeszcze dwie takie bulety i na dzisiaj koniec. Możecie mi napisać, co chcecie, żebym nagrywał. Ja mam parę pomysłów, mogę wam pokazać na przykład moje pierwsze partie szachowe. Yy, jak to wyglądało. Bo nie wyglądało to najlepiej. Teraz już coś tam umiem. Znaczy w sumie nie. Gram akurat tak źle w sumie trochę w te szachy. Znaczy, czy ja wiem? No nie wiem, ale wydaje mi się, że jest to poziom taki średni. Dobra, chłop chce umożliwić mi intowanie poprzez ruchy typu, typu taki, ale ja się nie dam. Kurwa. Yy, no kurczę, troszkę ładnie zagrał. Znaczy, czy ja wiem w sumie. Jest okej wszystko na razie. Tylko on udaje, że atakuje. To w sumie moja kariera szachowa w skrócie. Yy, bim bam bum. Bim. Bam. O, zapomniałem, że tu stoi hetman, ale to nie ma znaczenia, bo ja gram ten skoczek tutaj i to wygrywa tą partię. On tu myśli, że atakuje i wtedy Bartosz robi taki ruch. No nice, świetnie to pograłeś teraz. Teraz czuję, że przegrałem. Ziomek. Złomek. Bo jest zezłomowany. Dobra, bo ja czasu nie mam, to przegrałem to raczej. Ale to nieważne, bo pozycją wygrywam, więc po prostu na czas przegrałem. Tak zawsze jest najlepsze wytłumaczenie, że chłop chamsko flagował. Co z tego, że buleta gramy, nie? Niesportowy gracz szachowy. Dobra, ja to jeszcze wygram, patrzcie to. Stwarzam mu jakieś groźby, które nawet nie są groźbami. I on teraz tu, on to zbije i ja mu dam mata w jednym. O nie! Zapom- tempo się nie zgodziło. Kur... Widzowie! Ach, ręce się trzęsą. O, pozwoliłem hetmana. Uuu, Jezus, widzowie, o Boże, o. <laughs> Ale kompromitacja przed kamerą. <laughs> Co ja zagrałem w tym ostatnich, w tych ostatnich minutach, to jest... <laughs> Dobra. Nie, nie rewanż, po prostu inna sprawa. Dobra, D cztery Stinky Cheese, na ostatnią partię zagram jakieś gówno i udowodnię, że szachy wcale nie muszą być dobre, żeby wygrywać. Chociaż ja przegram, ale no nie muszą szachy być wcale dobre, dokładne. Dobra, dzięki. Tu źle zagrałem, on to bije. Teraz bije to i muszę mieć rozjebany zamek. Teraz on jeszcze to zbije, bo jest złośliwy i nie będę miał roszady. No i tak jest złośliwy i tak nie mam roszady za bardzo, ale zrobię roszadę, żeby pokazać, że nie trzeba roszować w szachach, żeby wygrywać. Chociaż ja i tak przegram, ale to nie trzeba. Tu zagram. Tu on zbije, więc ja zagram tu. O, nie zbił. Okej. Ja mówię wam, widzowie. Wystarczy popełniać błędy, to przeciwnik się obsra. Jak będziecie popełniać błędy, to będziecie wygrywać partie szachowe. Mówię wam. No i znowu, patrzcie. Wchodzę jak tabasco. Co on robi? No dobra, ogrywa mnie trochę, ale to nieważne. Bo ja mam pole B dwa jeszcze. On nie ma jak atakować. Bo tu nie może. Tu może, ale to mu nic nie da. To by nic nie dało, a ja dochodzę. Yy, no właśnie, on tu teraz chce mi wtargnąć. Ale to mu nic nie da, bo ja dochodzę. No dzięki za grę, ale nie masz szans. Tu powinien zagrać. To by więcej mu dało. Bo ja dochodzę. On to zbije i ja to... O kurw, czaki podwaliło. Ale spoko, ja dochodzę. Boom daje szacha. Wracam. On się pomyli, prędzej czy później. No i właśnie, mówiłem. Teraz mam w sumie jeszcze mniejsze. O! No i dzięki. Jezus, jak ja lubię szachistów, że się tak mylą, jak grają ze mną. Mówiłem wam, wystarczy popełniać błędy i będziecie wygrywać. Dobra, szybciej. Gościu, nie masz czasu. O kurwa, doszedł. Ja nie dochodzę. Wow! Mam problemy, nie mogę dojść. Jest jakiś lekarz, który mi z tym pomoże problemem? Dobra, dzięki, podwalił. Ale szybkie gry. Teraz jak to tak szybko leci, to wygląda nawet jakbym umiał grać w szachy. Ile tam czasu zostało? sześć minut, no to mogę jeszcze jedną grę odpalić, bo się podpaliłem teraz, bo zagrałem jak szef. Żartuję, ale wyglądało to majestatycznie. No i podwaliłem piona, ale co nieważne, bo to jest na pewno jakiś gambit, który pozwala mi powiedzieć, że ja go tak naprawdę poświęciłam, a nie podwaliłem. Okej, on tu próbuje atakować, ale jest frajerem. A ja mam flow jak show. O kurwa, postawiłem wszystko, co się dało. Dobra, może nie zobaczy. No zobaczył, nieważne.
Ale spoko, bo ja kontratak prowadzę, żartuję. Ale spoko, bo chłop jest słaby. Na pewno gorszy niż ja. Znaczy lepszy, ale jak już mówiłem, popełniajcie błędy, to wygracie w szachy. No tutaj w ogóle zagrał jakieś gówno. Znaczy może nie, bo łapie mnie w widły. Ale to nieważne, bo no! Zintowo, znaczy, no nie wiem w sumie. O! Kur... Dobra, pod... muszę się poddać. No, złapał mnie pod skórką, bo za bardzo mi trochę ego wywaliło. No to jeszcze raz zagram. Tak już serio, ostatni raz. O, muszę tu wyłączyć. Dobra, boom. E trzy. Nie wiem, mi skliknąłem, ale dobrze jest. Szacun. Patrzcie to, zbiję to dla jaj. O nie. Myślałem, że na primowie poleci, kur... Ale się w bagno teraz skompromitowałem się. Skompromitowałem się. Jezus Chrystus. Dobra, podwalił. Dzięki. Bo wie co jest pięć. Trzeba podwalać, żeby wygrywać. On teraz podwalił i ze mną wygra, zobaczycie. Tu zagram. I patrzcie to, jak go teraz łapię. Znaczy nie łapię, bo podwalił, więc wygra, ale udaje, że łapie. Okej, podwalił. W sumie to nie. Więc przegra. Patrzcie, bo nie podwalił. O, o nie, nieważne. Co? Tu? O, dobra, blisko. Ale naprawdę było blisko. Tu dam szacha dla beki, tak. O! O! Uuu, ajajaj. No to tutaj. Chłop. No i widzicie, intuje chłop. Chłop totalnie gra jak gówno. W ogóle miał mata w jednym, ale go nie zobaczył. Chłop totalnie intuje, ale wygra ze mną, bo ma lepszy czas. O, ja podstawiłem hetmana, więc teraz ja wygram, zobaczycie. Yy, tutaj zagram i patrzcie na to. Tutaj zagram. Zaatakuję mu hetmana. No i nie podwalił, czyli wygra. Znaczy, no nie powinien. Oj, podwaliłem. Oj, a nie, jest git. O nie, straciłem pionka. O, o Boże. Dobra, dokładny jestem jak coś. Kurwa, <laughs> nie umiem grać. Dobra, ostatni meczyk, tak żeby dobrze zakończyć, bo to jest jakaś kompromitacja ten odcinek. To w ogóle nie powinno się pokazać na, w internecie. Dobrze. Poddaj się. No nie, no chłop na czas gra. Ale no nie powiem słowa. Dobra. To ja się poddam. O, rewanż mi się kliknął. Nowa gra. Dawaj, chodź. Dawaj, tańczę z kurwami tango. Cyk. Cyk. Nie wiem, co on zagrał. Jakieś totalnie nieświeże szachy randomowe. Tutaj. Robię na primowie nawet. O! Kurwa, akurat! O! Akurat na primowie, nie? Akurat na primowie to zagrał niekonwencjonalny ruch. Ale to jest denerwujące. T B H.
Dobra. Wygrywam i tak, bo również podwalił. Był jednak honorowym żołnierzem. Tutaj. Cyk. Cyk. Proste szachy. Tu mogłem zagrać i nadal mogę. Dobra, dzięki. Tu. Widzicie? Stwarzam podstawowe groźby. Teraz to zbiję, bo nie zobaczy. Mówiłem? I cofnę. Bo on będzie mi atakował skoczka. O, jednak nie. No to zagram tak. O, cofnął. No to ja też cofnę. Ale jest szybki. Ale jest szybki. Czasu mu zaraz. O, to zagrał tak. To ja też tak zagram. Teraz on cofnie, to ja też cofnę. Nie no, chłop jest bardzo wolny. Dobra, tutaj zagram. No tak, na pewno wezmę remis, ale big brain. Tu zagram. Pato szachy, pato szachy, pato szachy. Pato szachy to są. Chłop flaguje, próbuje. Akurat mi flagował jak... Dobra, ale... Co się w ogóle... Chłop mnie niszczy. Nie! Ale mnie zaorał na flagowanie. Flagowańsko. Ty temparuro. No nie, ty o ty ruro. Na jednej sekundy, na jednej setnej sek- dziesiątej sekundy. Doszedłem. Jezus Chrystus. Dobra, to jest dobry moment, żeby zakończyć ten film. Dzięki za oglądanie, czyli ktokolwiek to obejrzał.